Cześć, tu Leszek, a mam dzisiaj do Was do przedstawienia taki stary włącznik światła. Tak się włącza, tutaj jest do regulacji jasności. Na nowych żarówkach to nie działa, na starych działa. Tych takich żarnikowych. Zobaczcie, tutaj tak. Tu poziom N, tak piszę. Tutaj takie. Tu jest jakieś logo. Chyba Polam, nie wiem. Tu pisze bezpiecznik, tutaj o. I tu serio coś jest. Taki fajny polski stary. I umiem to odczepić, zobaczcie jeszcze tak to wygląda. Ale to przyczepię z powrotem. No. Dziękuję za oglądanie.